Hej ludziska, z tej strony Metal Lover, ze mną jest Berserker, a to jest gra, na którą pewnie długo czekaliście i w ogóle
Cześć.
No Elsword, nie? <laughs> Czy coś.
Osoby, które oglądały mnie na kanale, to co się zdarzyło, co wystawiłem z Elsem związane przed tym, spodziewały się pewnie tego, no ale...
Nic się nie spodziewał hiszpańskiej inkwizycji.
No, hiszpańskiej inkwizycji, tak samo jak uciekającego internetu metala.
Tak, bo w sumie to już jest drugie podejście, no ale... Bo mój internet lubi mnie czasami w chuja robić, no i taka sytuacja. Ja gram elesis, prawda, Berserk gra Adam, tak jak zamierzał kiedyś grać. Nie wiem, czy on w sumie usunął te stare filmy, czy nie usunął.
Nie no, stare filmy są nadal, tylko po prostu...
W sensie, ale w sensie z tego drugiego sezonu niby.
Aha. No, są nadal. Raczej myślę, że będzie po prostu...
Okej.
Sezon drugi, część 2,5.
<laughs> Wersja 2.0.
Tak. Nie, 2,5.
No restart serii po prostu. Odpoczęliśmy sobie trochę od tej gry i mamy taką po prostu ochotę, żeby sobie znowu w nią pograć, bo no tęsknimy za nią, no po prostu, no. Elsword jest zajebisty po prostu, tylko no nie można go grać non stop, prawda?
Można dostać szajby od niego.
W pewnym momencie.
Albo się może znudzić. Musieliśmy pograć we inne rzeczy, żeby po prostu zrobić sobie przerwę.
Czego efekty widać na kanale Berserka?
Tak.
Bo trochę serii żeśmy się wzięli w międzyczasie. Tak mówiąc, nie, że przerwaliśmy Elsword i nic nie robimy dla was.
O mat.
Nie, nie, my się bardzo o was troszczymy. Żeśmy robili dużo materiałów specjalnie dla was. Czy coś. <laughs>
Czy coś.
Ogólnie rzecz biorąc to tak, no wersja steamowska, tak żeśmy ustalali kiedyś,
Ja.
żeby nie było. Czemu nie Polska? Polska, no dlatego, że, bo tak, bo Polska się, bo się psuje i w ogóle gówno. I mało ludzika. Ciężko na wyższych levelach znaleźć party. Coś jeszcze?
Ja jednak chyba muszę znowu ściszyć.
Jednak.
No. Zaczynasz świrować ewidentnie dźwięk czasami. Ale to muszę w mieście zrobić niestety. Dobra.
No nie, możesz kliknąć O.
Tak, także teraz nie, nie?
Teraz też możesz. Znaczy, teraz już nie.
No właśnie.
<coughs> Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, na pewno większość z was wie, z czym tą grę się je, a jeżeli nie, to gdzieś pewnie będzie adnotacja z linkiem do pierwszego odcinka, całkiem pierwszego, gdzie dokładnie wytłumaczyliśmy, co i jak się gra w tą grę. Żeby w ogóle zacząć dobrze.
Kurde. Najgorsze jest to, że boję się, że tak, że efekty dźwiękowe będą cicho, a ty będziesz głośno. I tak, kurde, będzie to zmieniać się nawzajem, bo to szaleje, delikatnie rzecz mówiąc, zaraz jak się nagrywa. Dostaję szajby.
Tylko z tą grą masz taki problem?
O. Nie, ze wszystkimi tak ogólnie jest. Nie wiem, tak... Ja słyszę wszystko ładnie, pięknie, a nie wiem, w jakim stopniu to się nagrywa we w tym.
Hem. Sok, sok, ło, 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 ło. Ogólnie było trochę zmian też w tej grze w międzyczasie. Dodali nawet cutscenki.
Tylko kiedy?
To kiedy?
Kiedy te cutscenki?
Pierwsza cutscenka będzie, jak pokonamy tego trzeciego bossa. I przed rozpoczęciem w ogóle tego bossa będzie też cutscenka. I jest co ciekawe, drużyna głosuje, czy chcą pominąć tą cutscenkę, czy nie.
<laughs> Raczej będziemy współczuć osobom, które będą iść z nami na tę misję.
<laughs> No i czekaj, co tu jeszcze dodali? Elesis i Ara mają już swoją trzecią klasę razem z rozwinięciem, czyli to są jakby, no w sumie można powiedzieć, że to są już pełne postacie. Tak jak reszta. Add też ma swoją trzecią klasę już.
Ale w Korei...
Nie.
Tutaj jeszcze nie ma tego.
Nie ma jeszcze?
Nie.
No to może. I są zapowiedziane kolejne czy kolejna postać, w sumie nie wiem jak to nazwać, bo ta postać jest w sumie dziwnie. To jest... Postać się nazywa, czy tam postacie nazywa się Lu slash CL i to jakby są dwie postacie naraz.
Oj! Co?
I co?
Ja nie mogę. Naprawdę.
Co się stało?
Nagle mi znikło życie, tak po prostu tak. Pip. I koniec.
Aha.
Niech.
Jezus, ile jeszcze można tłuc? No,
Co za upierdliwe gówno.
<laughs> wracając do tego Luciela, czy jak to tam się można czytać. No i ogólnie pierwszy obrazek jest taki, że są obydwie postacie naraz, tak jakby taka mała dziewczynka i taki koleś. Podobny do... Czekaj, do kogo był podobny? Tam mówiłeś do jakiegoś anime.
Nie przypominam sobie.
Z kimś tam się to porównałeś, tylko nie pamiętam z kim. Czy to było z gry?
Nie, ja porównałem, że to może być jak w anime, że po prostu ona będzie jego bronią.
Aha, no coś w tym stylu to prawdopodobnie może być. Ale i pierwsza zmiana klasy jest taka, że jest tylko dziewczynka, a rozwinięcie klasy jest tylko facet. Co jest dziwne. I druga klasa jest tak samo. Tylko że najpierw jest facet, potem dziewczynka. I tak naprawdę nie wiadomo, z czym to się będzie jadło tą postać.
I stawiamy, że trzeci... Ja przynajmniej ja stawiam, że trzecia zmiana będzie taka, że będą obie postacie.
No, nie wiem, no nie wiadomo. Może zaprezentujemy, jak ona wyjdzie już. Ale tak w pełni już, jak wyjdzie. No, halo.
No, ja już myślałem, że się zawiesiło czy coś.
Się też. No.
Muszę wziąć myszkę.
Metal wraca do formy. SSS. Znaczy SS. <laughs>
SS Maniec.
Dostaliśmy plecak. I miecza.
Muszę powyciągać te wszystkie rękawice jakieś.
Enter Lake Noah. Łódź.
To nie jest ten. To mi się bardziej przyda.
Learn new skill. Dobra. Co tu wziąć? Wild Shock? Czy Running Sword? To jest fajne. To chcę. Tako rzeczy ja i to biorę. Jeszcze nie wiem, czy mam to maksować, czy nie.
Strzał, ten. A, rękawice jakieś kurde dostałem i nawet nie zauważyłem.
Gdzie są te poru? Czy jak to się nazywało?
Kurde, na 8. level dostałem dwie koszule na 8. level od razu. Naprawdę.
Ja tu mam same drewniane pacynki, nie ma tych kurwa... Tu są, dobra.
Aha, my mamy iść na teren, tak?
Tak. Ło, jaki fajny skill!
Czekaj. Ja chyba coś pominąłem, bo jeszcze chyba nie mam tej misji, żeby pójść tam na teren.
No nie pierdol, że znowu nie oddałeś misji poprzedniej.
Oddałem, ale ty masz level 6, a ja mam level 7.
Bo teraz go wbiłem.
5.
Bo teraz wbiłem ten szósty level.
No właśnie. Czekaj, ile ja mam tego?
A co ci pisze?
No ja mam Forest Ruin, any difficulty i koniec.
No to nie wziąłeś, nie oddałeś jednej misji.
Tylko której?
Poprzedniej. Od Bendersa pewnie.
여행자로군 반갑네.
Widzisz, Berserk, robisz te same błędy, co było na tym, na początku. <laughs>
Przepraszam bardzo, ale ktoś się śpieszy, komuś w dupie się pali i po prostu nie pozwala mi nawet, nie kontaktuje się ze mną po informacji, co mam zrobić po kolei, więc przepraszam bardzo, ale to wszystko kurwa twoja wina, więc się pierdol na ryj.
Ale to pisało wszystko. <laughs>
Pisać może, ale kontakt ten może być bardziej przydatny niż to, że mam bez przerwy czytać coś.
Dobrze. Po prostu się ekscytuję powrotem do tej gry.
Sranie w banie.
No co? <laughs>
Artem. Dużo tych Rosjan, tych...
Artemis. Właśnie jestem ciekaw, ile Rusków spotkamy na drodze w tej grze.
Dużo pewnie.
Jestem bardzo ciekawy. Jojko!
Jaja zbierasz?
Tak. Cioch.
Ech, kurde.
Przyrżnął mi. Jakie skupienie.
Ty zawsze jesteś skupiony.
Tak. Bo ta gra jest tak bardzo wymagająca, że trzeba się skupić.
Zebrać do kupy.
Tak. O, właśnie, nie wiem, czy zauważyłeś, ale strasznie ukrócili te wszystkie plansze.
No są dwa te, więc nie wiem, to może tylko tutaj jest tak.
Nie.
No chyba, że w całości tak.
A czy nie wiem, jak jest później, ale wiem, że tutaj jeszcze w następnej planszy tam pamiętasz tego dużego burasa takiego, nie? Tego prastarego, z tym dziołtem ogniem. Zaraz po tej misji, nie?
No.
No, to tam było, że tam było trochę tych segmentów i tam potem była małpa i potem coś tam, nie? I potem dopiero boss był.
No.
A teraz jest tak, że jest ten pierwszy segment, tam są jakieś potworki, w drugim segmencie jest małpa i w trzecim segmencie od razu jest boss.
Nie.
GG napisał. <laughs>
<laughs>
No tak, bo to był bardzo wymagający boss.
Ja.
Och, jak ja się cieszę już na myśl o tym, że wbijemy 35 poziom.
Lista dostałem. Tylko lista dostałem. O co biega?
No to jest do misji. Musisz teraz cyknąć Finish Quest, czy jakoś tam to było tam.
Wiem, tu już oddałem, tylko... Co tu są? Muszę sobie te założyć. Kurde, mam dwa ciuchy na level 8. To jest śmieszne. Konkretnie górę, nie dół.
No zaraz pewnie wbijesz na level.
Aha, musisz otworzyć okno z tym, ze skillami też.
Dodać jeden skill musisz. Ja mnie to rozwala, jak tutaj się nazywają te premium ten pointsy. Kaching.
Kaching.
No.
Chwytowa nazwa.
<laughs> Kaching.
Teraz mam jakiś relikt od gościa, ten zajwani. Tu chodzi o TT. Tam.
Na ten, na polu.
A, burasy.
Field. Field. To się nazywa tutaj pchoru. Pchoru.
A, 5 ich jeszcze. Ych.
Pchoru. A jeszcze jednego muszę zabić.
2 z 5. O, jak się ułożyły.
Anne's Gift. Jej.
Dobra.
W ogóle dodali takie dziwne rzecz, że za premium coinsy, nie? Można zmieniać w ogóle postawę postaci.
Postawę postaci mówisz.
I twarz. Gdy zobaczyłem to, po prostu myślałem, aha.
A po co twarz?
Nie wiem. Powiedz, jak skończysz.
Co?
Co, co?
Aha, nie mogę wejść do miasta, dopóki nie wyczyszczę te White Mist coś tam.
Aha.
Ty też to musisz chyba, nie? Zrobić.
A. Oddałeś nam tą misję?
Tak, tylko mam teraz wejść do tego White Mist coś tam.
Swamp. Tutaj będzie pierwsza cutscenka. I po zakończeniu misji też będzie cutscenka.
Pełno cutscenek.
Wsadziłem ci... Ja, czy nie? No tak, tobie. Wsadziłem ci miecz przez mózg.
Frrrr. Ała. Ała.
Co się boli?
Potruł mnie. Potruł mnie. Ała, jak to bije. O, i teraz patrz, widzisz? Teraz był pierwszy segment. Ej, ja zaraz zginę. Lol. <laughs> Teraz był pierwszy segment, teraz będzie drugi segment i tu będzie małpa.
<laughs>
Widzisz?
No i jest małpa.
I za chwilę będzie boss. Ten główny już. Śmiesznie to zrobili. Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej.
No to zależy od tego, jak długo chcesz siedzieć na tych misjach, nie?
No niby tak. Jej. You gain monkey title.
Monkey title.
Patrz. <laughs> Yeah. New title has been unlocked. Co to za title? Nowe, kurde. Patrzę.
Jakiś slayer czegoś czy coś.
Nie, tam.
New title unlock. A ten opuścił, zanim w ogóle dostał tego. Klasę.
Bo jak klikniesz escape, to opuszczasz drużynę i pomijasz ten ekran końcowy.
Aha.
O!
A, teraz jest ta scenka.
<laughs>
Ten błysk w oczku.
<laughs> No, cutscenka w chuj ogólnie, nie?
No, zapomniałem wyłączyć generatory.
Prawdopodobnie te cutscenki będą pokazywane jak w tym, nie? Jak w tej mandze całej.
Może.
Że po kolei potem Ravena spotkają, że coś tam.
Pewnie po tym dopiero jak ten, jak go załatwią na tym wroniarzy.
No, na statku wroniarzy prawdopodobnie. Dobra, to tutaj chyba wszystko. Idziemy do pana Andrzeja, który się tutaj nazywa panem Hoffmanem. Ale to wciąż jest pan Andrzej, duchowo. W sumie możemy skończyć, bo 20 minut już dochodzi.
No.
<clears throat> Tak więc ja będę pod panem Hoffmanem.
Tylko się ubiorę jakoś porządnie.
Znaczy panem Andrzejem. Jak zwał, tak.
Ja muszę przejrzeć ten ekwipunek, bo mi pełno rzeczy powypadało i...
Jak zwał, tak zwał.
Fizyczne... Czekaj. Koszula?
Chodź, zaraz się tym pobawisz.
Nie, niech będzie tak jak jest. Albo nie, w sumie, bo ja muszę mieć magiczne, nie?
Nie pamiętam.
Obrażenia.
Super, jeszcze na koniec mi GG włączyło się. Ha.
Tak! Metal z dolniacha, jak zwykle.
Tak bardzo. Cicho! <laughs> Wracamy do początków, nie?
Co wy tacy mili, dostaniecie, kurde, elektrodą w łeb i co?
<laughs>
Cwaniaki, kurde, mi tutaj <coughs> uśmieszki wysyłają.
A dopiero te bory bijesz?
Nie.
Czy już skończyłeś?
Jestem już w mieście.
Aha, to jestem u pana Andrzeja Hoffmana. O, Andrzej Hoffman, może być.
Ja proponuję ci, żebyś szedł do tej, no, jak jej, od tego domu aukcyjnego, no, Ałanki.
A łanki?
W sumie tutaj tu jest Ariel, no ale...
He, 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 he. Nic nie mówię.
Jesteś?
Ci, jak ona ubrana jest w ogóle, ty.
Ty, ale ja ciebie nie widzę, nie? To jest najlepsze. Ale ten, widzisz tablicę? Tablica też jest całkowicie taka w tym... W chińskim stylu.
Właśnie. A bo to jest ten chiński Nowy Rok przecież, nie?
Chyba. Gdzie ty jesteś?
Siedzę na tobie.
Siedzisz na mnie. No dobra.
Właśnie ustawiłem się tak, jakbym ci miał robić dobrze. No, okej.
No i dobrze. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku.
<laughs>
Bye.
Bye.